Siemka, dzisiaj powiem wam jedną e, rzecz. Zbliża się już koniec terminu Q and A, zadawajcie pytania. Zadawajcie, zadawajcie, nie wstydźcie się. W dzisiejszym odcinku pokażę wam, eksploatowałem przed chwilą pralkę Beko W T, y, W M B siedem jeden sześć cztery trzy P T, P T E. Mm, I patrzcie, tutaj t-, y, wymyłem filtr, wymy-, wymy-, wymyłem szufladkę. Więc włączymy sobie teraz nadpompowanie wody. Pralkę już podłączyłem. Więc włączamy na chwilę chociaż po-, posłuchać.
Przycisk wstecz.
Nie znajdziemy tych samych, to druga prędkość się
Wystartowała.
Zaostrze i kurwa, ale pocynkuję jak
Wystartowała, także pompka jest drożna i działa. Musimy troszeczkę też wody uzyskać. No teraz tego nie, nie zrobimy. Pompka została wyłączona. Także teraz włączę wirowanie.
O przycisk podgląd.
Więc nara, pa.
Przycisk.